Siema, witam wszystkich w kolejnym odcinku z naszej serii Zagrajmy w Sleeping Dogs. To jest chyba piąty odcinek nagrywany tego samego dnia. No, takich rzeczy to jeszcze nie robiłem, żeby aż takie sesje odwalać, ale mam trochę czasu wolnego. Troszkę więcej niż zazwyczaj, więc korzystam z okazji, żeby trochę nadrobić zaległości. I żeby trochę pocisnąć do przodu ze Sleeping Dogsem. Więc co niektórzy może będą zadowoleni, pomimo tego, że mało kto to ogląda, ale to nie szkodzi. Nic się nie dzieje. A, dobra, gdzie jest taksi? Ktoś widział taksi? Ktoś może mi zamówić taksówkę? Byłbym wdzięczny. O, chyba ktoś mnie posłuchał. No, bardzo dobrze. Dobra, pojedziemy sobie od razu na miejsce.
Tradition calls for us to select a temporary chairman until you are well, Uncle. A man who would continue as you would wish. If they were brazen enough to attack a wedding, we have to assume eighteen K will be coming after us.
I know that you are right. Wei, my boy.
Uncle, you're okay.
Thanks to you. Sister Jiang told me about the troubles between you and Big Smile Lee here. You must stop this fight at once. We must be united against our true enemies.
Yes, of course, Uncle Po.
Good. Pak Mak, see to it that Wei is formally initiated. He's been a loyal foot soldier to the Sun Han Yi. It's time to make him a red pole.
Your initiation is Young Leong. He has been selling to schoolgirls and was ordered to stop. He switched to the eighteen K instead. Make an example of him.
Thank you. I will.
If any of your people have not been properly initiated, bring them with you. Uncle, we still need to decide who will lead us.
What about you, Pak Mak? You are my greatest friend. You know my wishes better than anyone. Would you not take my place?
No, Uncle, I, I am your advisor. I cannot lead in your place.
So, if not you, who then?
I.
Chu Jian Sao, he is your true nephew, your blood, 你嘅接代人。Who better to preserve your wishes and keep the family together?
Hmm. Tu Chen, can you handle this responsibility? Temporary chairman?
Yes, Uncle. I am ready and grateful for the opportunity.
Pak Mak, see that it is done.
Swoją drogą pyzaty bardziej wygląda jak dupa smoka, a nie jak głowa smoka, ale... Okej, nie będziemy tego rozwijać. Zadzwoń do Jackiego.
Jackie, Sway, where are you?
Getting a massage, man. Let me tell you, the girls here are...
Listen, I got some news. <laughs> I'm on my way over. We got an errand to run. See you in a few minutes.
Salon masażu. No, to dobrze. Może przy okazji uda nam się skorzystać też z takowego, bo mamy bonusy. Bodajże masaż daje nam chyba zapełnianie się adrenaliny o pięćdziesiąt procent szybciej. Jeżeli dobrze kojarzę. Więc jak najbardziej by się zdało z tego skorzystać. Tak, przy okazji. Dobra. Znowu deszczowo, pochmurnie, ślisko, niebezpiecznie. Okej, już widzę Jackiego. Siema.
Jackie, you're gonna love this.
What's going on, Wei?
Well, you're about to become a full member of the Sun On Yee.
Fuck me! <laughs> Are you sure?
one hundred percent.
Yeah, baby! <laughs> I fucking did it, yeah! Oh, don't worry about it, my man. It'll be your turn soon.
Jackie, they're making me a red pole.
What? Holy shit, Wei! Holy fucking shit!
Well, Jackie, the dream finally comes true.
No shit! Hey, Wei, don't think I don't appreciate it. I know it wouldn't have been possible without you.
No problem, Jackie.
Man, you wanna get a massage before we go? My treat. Come on, man. Best way to celebrate. You won't believe what these girls can do.
Nawet właśnie na to liczyłem, że będę mógł z, z salonu masażu skorzystać. I faktycznie, nawet muszę.
All right.
tysiąc dwieście dolarów. Wiesz co? Rozbój w biały dzień. Nie dość, że jestem biedny jak mysz kościelna, to jeszcze tysiąc dwieście musiałem ci dać.
So, what's this errand?
It's part of our initiation. You know this guy?
Holy shit! Youngest one of us, Wei. You must know Prosperity, just like you and me.
Well, he's been dealing to kids. They ordered him to stop a couple of times.
Okay. They tell you much about the ceremony?
He just said we're in it.
We're brothers after that. Man, Sun On Yee brothers.
Yeah.
Hey, what? I went out with Jiu Mei the other day.
Finally asked her out, huh? So how'd it go?
Man, I made her laugh so hard. I read that somewhere, that if you make a girl laugh, she'll fall in love with you.
<laughs> I think if you're funny, she'll fall for you.
Same thing, isn't it?
Poszukaj Junga w galerii. Dawaj, Jack, idziemy. Halo? Dawaj. Mamy zadanie do wykonania, nie opieprzaj się.
Come on, my
Co mamy tutaj?
Hey, where's Young?
O, pokina ekipę. Junga, siema. Możemy skorzystać z jakiejś opcji fajnej? Mam nadzieję. Jak jest. Ładnie to weszło. I co, może łamanie nogi? Dokładnie. O, pokonany. Mogę cię tu wrzucić? E, ja go nie mogę, bo to jest pewnie... Właśnie, przeciwnik, którego nie można, bo to jest główny cel. Więc jego sobie zostawimy. Pomożemy może Jackiemu. Tutaj kolej z nożem. Kolanko, bucik. Może piętka jeszcze? A. Dawaj, dawaj. O właśnie, o to mi chodziło. Co ty atakujesz? O, Jackie, ładnie, ładnie. Poradziłeś sobie z tym.
Hey, we need to talk to you. Uncle Po sent us.
Siema. <laughs> Ranny cywil, no to nie było planowane. O, piękny cios nożem.
Jackie, let's go. Jackie, let's go. Come on. Let's move. You okay?
I don't know, man. Never... Shit, wait, I've never done that before.
I know. I know.
Was it? I don't know. My, my hands are shaking, man.
Look, take a breath, Jackie. Breathe, man.
Look into the guy's eyes. I didn't expect it to be like that. I always, I always thought about how it looked. I didn't know how it made me feel, you know? Feel it in my stomach. Shit, Wei?
Calm down. Look, it'll wear off, okay?
No Jackie widać, że jest taki nieopierzony chłopak jeszcze, bo chłopaczek w sumie w strukturach Sun Yee. Widać, że go to wstrząsnęło, ta cała sytuacja, która miała miejsce w galerii.
Is it done?
It's done.
Good, good. Brothers, from today forward, your lives will be forever changed. Because today you are my brothers. We're bound to each other by blood, sworn to protect each other to the death if necessary. With our brotherhood comes duty. You will obey our leader in all things, and you will show your brothers respect always. With our brotherhood comes power. The Sun On Yee does not die. The Sun On Yee does not forget. It rewards its sons with wealth, status, and honor. It protects their businesses and their families. It cares for their children as if they were their own. Our brotherhood pays our enemies with pain, suffering, and death. And none suffers more than a traitor. Betray your brothers, and you will die a thousand times over, slowly, in the dark. The Sun On Yee and the gods themselves will burn your soul from your body and crush the ashes with our heels. There are thirty-two oaths. With them you are bound together. With them you become Sun On Yee. Are you ready to begin?
No i to było po misji. Zabrakło troszeczkę do poziomu maksymalnego w wyniku triady, ale raczej nie zmieniłoby to naszej sytuacji. Nawet ten maksymalny poziom doświadczenia nie dałby nam levelu. Dostaliśmy sto tysięcy dolarów, nowy apartament, nie wiem, czy można tak to nazwać, łódź mieszkalna po prostu w Aberdeen i akta na temat Howarda Pyzatego Cao. Cao. Ciao. Whatever. Mam coś dla ciebie, spotkajmy się za godzinę. Nie mam czasu. Ha.
I read your report.
I'm flattered. Was it a slow day or something?
Pendrew's very impressed. I'm not gonna lie, I'm sort of impressed too. He wants you to dig around, see what you can find on Sonny Wo. Says it's a priority.
I read about him. I mean, he reps entertainers, dabbles in porn with allegedly some human trafficking mixed in. Well, why go after him? He's not Sun On Yee.
To bring down the Sun On Yee, we have to take down the people who support them, cut off the revenue sources, dismantle the network. This is how we hit them where it hurts. Sonny's revenue stream is massive, and a lot of it flows to Sun On Yee.
I'll see what I can do, Raymond.
By the way, you hear anything about Dog Eyes? He seems to have disappeared.
Haven't heard a thing.
Oh, before I forget, Jackie Ma, we're taking him in. From what I read in your reports, he'll be a good source of info, and it won't be hard to make him talk.
Jackie?
We'll need you to set him up for us.
No, no, no. That, that makes no sense. He's nobody.
He's a criminal, Wei. You're a cop. I hate to be a broken record, but it sounds like you're getting attached.
I'm not getting attached. I'm just not a fucking idiot, okay? He's part of my cover. He brought me in. He's the one who vouched for me.
And now you're so high up, you don't need him. He's outlived his usefulness, so we're bringing him in.
I'm taking this up with Pendrew.
This came from Pendrew.
Taking him in accomplishes nothing, and it makes my job harder. I'm not doing it.
You don't have a choice, all right? It's a direct order.
Yeah? Direct order? Well, that's an order you can shove directly up your ass, Raymond.
We want the red boys, the lieutenants like Winston.
Open your eyes, Raymond. I am Winston now.
That's what worries me, Wei. You're one of them.
No trudno nie odnieść takiego wrażenia, że jednak Wei coraz mocniej wsiąka w struktury triady. Chcąc nie chcąc, no. Tak się po prostu dzieje. No, wstawaj. Mamy robotę do wykonania. Zadzwoń do Jackiego. Na razie nie chcę, chyba że muszę. Chyba że muszę, a nie muszę, zobaczcie, co tu się dzieje. Dwie przysługi nowe. Czarodziejski flet dwa. I eskortowanie sojusznika dwa. Dobra. W takim razie nabijamy kolejny poziom doświadczenia. Jeżeli chodzi o reputację, co to jest? Aha, jeszcze raport przecież. To był pyzaty Cao, czy jakoś tak. Czyli dupa smoka. Okej. A teraz jeszcze wykonamy, mam nadzieję, te dwie przysługi dzisiaj. I to będzie idealne domknięcie odcinka. Chyba że odblokują się może następne przysługi, co też jest realne.
This guy keeps coming into my store, never buys anything, only wants to talk about
Jak już mieliśmy się okazję przekonać parokrotnie. Dobrze. Prosimy może motocykl? Ile to jest metrów? sześćset. Nie wiem. Samemu jedziemy? Czy nie jedziemy samemu? W sumie to chyba nie ma wyjścia. A może jest wyjście? Czy nie ma? Czy ktoś tu siedzi? Nie, myślałem, że... No tak, Wei. Tak, no jak ja mógłbym zapomnieć o twoich wyczynach? Raz jakiś czas musisz coś odpierdzielić. Nie byłbyś sobą, co? No nie byłbyś, kurde, sobą. Dobra, przejdziemy się tutaj. Dasz kawałeczek.
A teraz już właśnie tak chciałem wykonać w tym momencie. Teraz się zgadza, Wei. Teraz jest tak, jak chciałem zrobić. Uwaga, ludzie z drogi, wynocha. Bo nie będę się powtarzał. Czarodziejski flet dwa. <laughs> W ogóle co to była za misja? Czarodziejski flet jeden? Bo, kurde, nie kojarzę. O co tu chodziło? O coś chodziło, ale o co?
Good to see you. Got a moment?
Może i mam, może i nie.
Hey, Conroy. How are you?
I'm good, I'm good. We gotta do this.
All right. What is it we gotta do?
Get a load of this. One of Dog Eyes' crew trying to sell fucking ketamine on our turf. I figure it'll be perfect if the cops showed up. Save us the trouble of killing him, if you know what I mean.
Aha, dobra, wiem. Tak, ściągnij na siebie paru gliniarzy. Dobrze, dobrze. Tu jest jakiś gliniarz, więc może zaobserwuję moją akcję. I teraz panów zaprosimy. W przeciągu trzech minut musimy ich dostarczyć. Niecałe dwieście metrów stąd. Tędy, panowie, tędy. Proszę się nie zgubić. O, widzieliście? Wymknij się gliniarzom. Spróbujemy. W sumie czy ja chciałem wysiadać? <laughs> O, chyba nie. Na pieszo uciekać. To nie jest dobry plan. Sorry, ale ja tędy przejeżdżam. Oczywiście będę poszukiwany przez policję wszystkich stanów. Chyba że zdążę uciec. Dokładnie. Nawet było to całkiem proste. Reputacji od groma. Czyli w ogóle praktycznie. Ale zadanie wykonane. I tylko to się liczy. Bo tylko to było praktyczne. To może tutaj. Eskortowanie sojusznika, część druga. O, taksi. Cichutko. Nic się nie dzieje, panienko. To jest ślisko i ciężko wyrobić. Ale tak... O, patrzcie, jak ładnie pogoda się zmieniła dosłownie w ułamku sekundy. Szybciutko, szybciutko, mamy kolejne zadanie. Przejedźmy się tam natychmiast, od razu, w tej chwili. Idealnie pod parking, czyli docelowo, tam gdzie chcemy. Chyba po raz pierwszy tak blisko zadania nas to podwiezie. Zadania, które nie jest zadaniem głównym, przypominam.
Już widzę, zdezelowane auto, czyli trzeba będzie albo uciekać, albo je gdzieś zatopić.
I'm in deep shit.
Co jest?
Wait, I'm counting on you. We are both Sun On Yee, right?
Nie.
What's going on, man?
eighteen K all over! They're going to kill me! Can you get us a car and get us out of here?
Um, zabierz Rudego z terytorium wroga. Dobra, dawaj tędy, tu widzę auto. Kto na mnie trąbi?
We should just get the fuck out of here.
Nie, to się nie nada do ucieczki. Chyba to będzie lepsze. Chodź. Siadaj. Siadaj i spadamy.
Shit, that's the first of them. Let's go.
Oczywiście możemy też się pozbyć nieprzyjemniaczków. Co ma swoje plusy, ma swoje zalety. Prawda? Też tak myślę. Strzelanie w trakcie jazdy to jest na pewno bardzo dobry pomysł na pozbywanie się kłopotów.
What the hell did you say to him?
Nothing. Well, I... That's all. But they jumped me and I think I my leg.
Kurde, jeszcze samochód go przejechał, nie?
I don't know what his big problem is.
Co to było?
Whatever, they're assholes. eighteen fucking K. We'll get them some other time.
Ale zadyma się tu robi, niezła. Nie wiem, czy w ogóle strzelanie ma sens. Ale lubię te akcje, więc nie mogę sobie odmówić. A, a dobra, daleko są. Za nami. Więc może uda się uciec trochę. Miejmy nadzieję. Ty już kończysz przejażdżkę, panie.
Lost them, right?
Tak jest. O!
What?
<laughs> Dobra.
They're back? Fuck!
Co? Gdzie? Niemożliwe. Coś ci się wydawało. To jest tylko twoja wyobraźnia. No, chami stąd. Nie macie tu już czego szukać. Tyle. Nie, jeszcze jadą. Ile was? No! W końcu coś wyszło. Dokładnie tak. Zadyma jak cholera.
Okay. I can't see them anymore. I think we're safe. Let me out. I can take it from here.
No to wysiadaj.
Thanks again. I owe you one.
Oczywiście. Chyba jest jasne, że jesteś dłużnikiem. Punktów doświadczenia znowu prawie nic. I gdyby tylko same przysługi, to nie dociągnęlibyśmy nawet chyba do dziewiątego levelu. Albo i do ósmego, no, byłoby ciężko. Jak widzicie, bo bardzo mało punktów dostałem za to, ale Dostajemy też punkty za randki, dostajemy za naloty, dostajemy za wyścigi. Prawdopodobnie chyba też za podziemny krąg jest reputacja, ale tutaj nie trzymajcie mnie za słowo, bo nie wiem do końca czy na pewno, ale tak mi się wydaje, że za to też. Więc jest pełno okazji złapać trochę reputacji. Także jeszcze troszkę i myślę, szósty poziom gdzieś tam wbijemy kiedyś. Natomiast następnym razem trzeba zadzwonić do Jackiego, żeby misję uruchomić. Jeszcze się rozejrzę. Tak. Więc zadzwonimy do Jackiego i zrobimy misję kolejną fabularną. Więc dużo fabuły w ostatnich materiałach, no ale tak to nam się fajnie poukładało. Na razie, do usłyszenia. Hej!